Lato to nie tylko słoneczne plaże i relaks, bo słońce prócz brązowej opalenizny może spowodować poparzenia i udary, a woda, nawet najcieplejsza, w pewnych sytuacjach może okazać się niebezpieczna, czasem wręcz zabójcza, co potwierdzają smutne tegoroczne statystyki. Lato to też niestety uprzykrzające nam żywot komary, roznoszące niebezpieczne choroby kleszcze czyhające na nas podczas upojnego spaceru po lesie czy po łące. Jak się cieszyć urokami lata, by żadna z jego ciemnych stron nie popsuła nam wakacji? Posłuchajmy rad specjalisty, którym będzie dziś pani doktor Małgorzata Korczyńska, dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Tarnobrzegu. Zapraszamy. Lato to nie tylko miły czas wakacji, odpoczynku, urlopu, ale to także szereg pułapek, które czekają na tych, którzy odpoczywają nad wodą, w lesie, czy chodzą nawet po ulicach w jakieś wysokie temperatury, które ostatnio niestety nam dokuczają. Właśnie. Gdyby nam Pani zechciała powiedzieć, jak zapobiegać udarom cieplnym czy porażeniom słonecznym, co trzeba robić, żeby przy upałach 40-stopniowych nie narażać swojego życia i zdrowia na szwank?
Tak, zupełnie z Panią się zgadzam. Lato jest bardzo przyjemne, szczególnie jak dopisuje nam podczas wakacji ładna pogoda, prawda, słoneczko, wysokie temperatury, woda, las i tak dalej, i tak dalej. I często właśnie zapominamy, a szczególnie młodsze osoby, dzieci, młodzież, rodzice zresztą też, zapominamy o tym, że jednak to nie tylko przyjemności w lecie, ale no, są pewne niebezpieczeństwa. I właśnie te udary. Ostatnio mieliśmy dosyć wysokie temperatury na naszym terenie i sama obserwowałam, jak ludzie zachowują się na przykład nad wodą czy w mieście. Jak zapobiec udarom? Wiadomo, że jest to taki stan chorobowy nawet niebezpieczny dla, no nie tylko dla zdrowia, ale dla życia nawet może się skończyć tragicznie. I uważam, że w te godziny największego promieniowania słonecznego, prawda, czyli te okołopołudniowe, takie od południa tam do pór takich obiadowych naszych, osoby starsze z przewlekłymi chorobami czy dzieci małe nie powinny przebywać wtedy nawet na zewnątrz, czy na słońcu przede wszystkim. A tak w ogóle to powinniśmy po pierwsze spożywać duże ilości wody. Najlepiej jak to jest woda jakaś mineralna, czy źródlana, niegazowana, czy chociażby przygotowana nasza normalna kranówka.
Ponieważ woda jest takim napojem życia, prawda? Sami stanowimy ponad 70% wody, więc jest to taki najzdrowszy napój i chyba najlepiej gasi pragnienie. Zresztą w ogóle no, różnego typu napoje. Powinniśmy się nawadniać. Nie radziłabym się przejadać podczas upałów ciężkimi, ciężkostrawnymi pokarmami. Raczej niech to będą owoce, warzywa w większych ilościach, bo też no, zamiast tracić energię, prawda, na trawienie ciężkich pokarmów, która nas osłabia od razu dodatkowo, no, po prostu jakieś lekkostrawne posiłki. I jeszcze bardzo ważna sprawa, też nie starajmy się, uważajmy, żeby nie przebywać cały czas ileś tam godzin na słońcu, szczególnie jak jesteśmy pierwszy raz, drugi raz, początek lata, ponieważ no, nie tylko sam udar nam grozi słoneczny, ale poparzenie słoneczne, które też może być no, nieprzyjemne chociażby w skutkach, a zagrożenie zdrowotne też jest. I ja zwróciłam uwagę, przebywając też na różnych kąpieliskach, że szczególnie młodzież spożywa spore ilości alkoholu, głównie piwa nad wodą. Ja nie mówię, że nie można, wszystko jest dla ludzi, tylko niech to będzie też w jakichś umiarkowanych ilościach. Rodzice niech też zwracają, co te dzieci robią, w jakim stanie wracają do domu, ponieważ właśnie bardzo często zdarza się, że siedzą sobie młodzi ludzie na słońcu, piją duże ilości piwa, wskakują do wody i to jest już niebezpieczeństwo, a poza tym jednak po alkoholu organizm jest dodatkowo osłabiony i jak mamy promieniowanie słoneczne i 40 parę stopni w cieniu, nieraz nawet, czy 30 parę, blisko 40, no to jednak zaczyna się, ta osoba słabnie, często omdlenia się pojawiają jako pierwszy objaw i to w najlepszym wypadku, a może się zdarzyć tak, że to będzie po prostu udar, tak, że wzrośnie temperatura ciała, tak, także nie tylko omdlenie, wzrośnie temperatura ciała, zaczerwienienie widoczne, prawda, zawroty głowy, wymioty mogą się pojawić.
Który może zakończyć się śmiercią.
I wtedy pamiętajmy, gdybyśmy się źle poczuli przebywając na słońcu, to no, jak najszybciej udać się do zacienionego miejsca, jak jesteśmy przytomni, napić się wody. Też nie radziłabym pić wody takiej zmrożonej, bo gdy jesteśmy bardzo rozgrzani, to ta różnica temperatur nie jest korzystna dla zdrowia. Całkiem dobrze jest napić się wody o temperaturze takiej otoczenia. Także to również zupełnie dobrze gasi pragnienia, jest jak gdyby zdrowsze dla organizmu.
No właśnie, to zestawienie. Wysoka temperatura i kąpiel w dość chłodnej wodzie. Jeśli nagrzane ciało nasze wskakuje do wody, co może się wtedy wydarzyć?
Tak, i to jest też taki szok termiczny, prawda? Szybka, nagła zmiana temperatur, która nigdy nie jest korzystna dla organizmu. Oczywiście są osoby, każdy z nas jest inny, które jakoś to łatwiej znoszą, przyjmują i w zasadzie nic się nie dzieje przez dłuższy czas, ale większość ludzi powinna postępować w ten sposób, że gdy jesteśmy rozgrzani, wchodzimy do wody, chcemy popływać, to wchodźmy stopniowo, powolutku, spryskując się tą wodą, żeby wyrównać powoli tą temperaturę. Dlatego, że tu grozi zapaścią jak gdyby naczyń krwionośnych, prawda?
Szybki skurcz naczyń pod wpływem zimna, szybkie rozszerzenie się i może nastąpić omdlenie, a jeszcze jak ktoś się znajduje w wodzie, prawda, już nie mówiąc o jakiś, gdyby był chory na jakieś choroby układu krążenia, serce, no to może się też skończyć tragicznie.
Rozumiem.
Mhm.
Lato to oprócz wody jeszcze takie przyjemności jak na przykład wycieczki po lesie. I tam znowu czekają na nas różne niebezpieczeństwa, na przykład kleszcze.
Tak. Tak jest. Las jest bardzo przyjemny, tylko pamiętajmy o tym. <clears throat> Pierwsze, na co chcę zwrócić uwagę, oprócz kleszczy, o których zaraz powiemy, to jest to, że przy wysokich temperaturach, gdzie mamy mało opadów deszczu, ściółka leśna bardzo wysycha i też uważajmy, żeby jakichś niedopałków papierosów nie wyrzucać, żeby nie podpalić, bo naprawdę szkoda. Ta przyroda jest częścią naszego życia, bardzo potrzebna nam. Drzewa produkują ogromne ilości tlenu, nie mówiąc już o innych walorach, prawda? Także pamiętajmy o tym bardzo, bo nieraz zapominają niektórzy o tym i po prostu szkoda pewnych połaci lasu, które spłoną, prawda, czy łąk. Natomiast, tak jak Pani powiedziała, kleszcze, które akuratnie w tym momencie są w dosyć dużych ilościach, one na wiosnę już się pojawiają do późnej jesieni i powinniśmy uważać, ponieważ kleszcze przenoszą no, u nas głównie dwie choroby, czyli kleszczowe zapalenie, odkleszczowe zapalenie mózgu i opon mózgowo-rdzeniowych oraz boreliozę, czyli tak zwaną chorobę z Lyme. Na szczęście przeciwko tej pierwszej chorobie możemy się zaszczepić i tutaj bym radziła, aby, no, to jest szczepienie zalecane, nie jest to obowiązkowe szczepienie w naszym kalendarzu szczepień, ale można przed sezonem, najlepiej przed sezonem takim wiosennym zaszczepić się. To są 3 dawki w odstępie, tak jakbyśmy dzisiaj przyjęli, po miesiącu, po 12 miesiącach. To jest szczepienie podstawowe, co 3 lata jest dawka przypominająca. No i w ten sposób chronimy się przynajmniej od tej jednej choroby. Natomiast druga choroba, choroba z Lyme, borelioza inaczej zwana, nie mamy szczepionki. I tutaj, aby się uchronić w ogóle przed tymi kleszczami, nie radziłabym w jakimś stroju kąpielowym, w krótkich spodenkach, klapkach chodzić po lesie. Jeżeli wybieramy się do lasu, czy na spacer, czy na grzyby, prawda, to raczej powinniśmy się ubrać w jakieś bawełniane, przewiewne ubrania, bo wiadomo, jest ciepło, ale jak największą część ciała powinniśmy mieć zakrytą, ponieważ kleszcze, one znajdują się głównie w tej części takiej średniej lasu, czyli te wszystkie takie paprocie, krzaczki niższe, przeważnie.
Mhm.
Bardzo dużo jest ich na łąkach, na obrzeżach lasu i one po prostu sobie skaczą na nas, kierują się temperaturą, czują nasze ciepło i na nas, jeżeli taki kleszcz się znajdzie, on sobie wędruje po ciele i też szuka tych najcieplejszych i wilgotnych miejsc, więc jakieś zgięcia w łokciach, w kolanach, tu gdzieś przy głowie, na karku. Powinniśmy się dokładnie po przyjściu z lasu też oglądnąć, prawda? I jeżeli nie potrafimy sami usunąć takiego kleszcza, no to udać się do najbliższej placówki służby zdrowia, żeby fachowo został ten kleszcz usunięty.
Nie zaleca się absolutnie jakiegoś smarowania tłuszczem, żeby go dusić, bo on wtedy zwraca swoją treść pokarmową i gdyby był zakażony, no to już natychmiast my też.
Natychmiast my też.
No są preparaty, to jest też jakaś ochrona przeciwko kleszczom, komarom, czy przeciwko samym kleszczom w różnej formie, żeli, kremów, preparaty takie w aerozolu. Także też radziłabym się, gdy się wybieramy gdzieś w jakieś pola, prawda, idziemy po łące, w wielkie trawy, tam też tych kleszczy jest dużo, i do lasu, no to pamiętajmy, że jednak warto skorzystać. One są nieszkodliwe, przynajmniej powinny być nieszkodliwe <laughs> dla zdrowia te preparaty. Też patrzmy, czy preparat na przykład może być użyty na skórę dziecka małego, czy tylko dla dorosłych, bo trzeba po prostu czytać ulotki. Ale jest to, żeby nie zaszkodzić, choć czy nie mamy jakiejś alergii, no brać to wszystko pod uwagę, ale jednak jest to pewien sposób zabezpieczenia się i uważam, że dosyć skuteczny.
Żeby nie zaszkodzić choćby preparatem.